Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Bloodborne. Ostatnio wkroczyliśmy do D L C, przemierzaliśmy koszmar tropiciela, walczyliśmy z Ludwigiem Przeklętym. Podczas zwiedzania napotkaliśmy na wirującą piłę oraz znaleźliśmy w grze odzienie konstabla kompletne. W związku z tymi wydarzeniami pójdziemy dokończyć wątek mistrza ligi Voltara w Zakazanym Lasie. Mistrz ligi ma na sobie odzienie konstabla. Porozmawiajmy.
Now, there is one thing you must know. By the oath of the League, those who bear its rune will see vermin. Vermin writhe deep within all filth and are the root of man's impurity. All vermin are to be crushed. The League exists to expunge all vermin, ridding us of any trace of human corruption. And so, until we are rid of all vermin, you must continue to hunt and kill. This bloody fate is ours alone. Do not expect the world to grasp our work. But remember, the Confederates will always have my blessing, and each other. Always.
Zabijając dawnych tropicieli, zdobyliśmy plugastwo.
Czas na walkę z Ligą.
Well, how quaint. You scoff at the League? That you are yourself a beast, a defiled mess. My time is done. Glory to my League Confederates.
Mistrz Ligi trzymał wirującą piłę, którą znaleźliśmy w koszmarze tropiciela. Przejęliśmy rolę Ligi. To nie koniec wątku, ponieważ na zewnątrz czeka uczeń. Uczeń jest ubrany w strój, który też znaleźliśmy w dodatku. Otrzymujemy gwizdek Madarasów. Podczas walki z cieniami Yharnam, podczas końcówki walki cienie Yharnam przyzywały węża. Gwizdkiem Madarasów możemy właśnie to robić.
Uczeń Warta miał na sobie strój rzeźnika, który znaleźliśmy w D L C. Możemy też, y, bardzo prosto zlikwidować obu, wzywając windę, zwabiając jednego, tak żeby za nami szedł. Wchodzimy na windę, biegnie za nami i skacze w przepaść. Tak samo możemy uporać się z uczniem. Ulepszmy dwie bronie. Wirującą piłę oraz święte ostrze Ludwiga. Możemy też ulepszyć pistolet. Tutaj zakończymy nasz odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnego.